Ja nigdy nie chciałam mieć awansów, na które ja nie zasłużyłam. One do mnie parę razy w życiu przychodziły. I tak jak się spytałaś, kiedy się czułam najlepiej, to być może czułam się najlepiej wtedy, kiedy na przykład w niemieckim serialu przyszedł do mnie aktor z tego serialu i gwiazda castingów niemieckich Horst Schell, który obsadzał wtedy kina i mógł naprawdę wiele. My mieliśmy w serialu Tila Schweigera, który zrobił nieprawdopodobną karierę. Mm, przyszedł do mnie i powiedział, słuchaj, ten serial to tym serialem. Jeśli cię interesuje międzynarodowa kariera, taka naprawdę kariera, no to yy, ten castingowiec jest zainteresowany, ale wiesz, jak jest zainteresowany, nie? Od dupy strony. Ja mu powiedziałam, wiesz co, wypierdalaj. Nie jestem kurwa zainteresowana w najmniejszym stopniu. Jest to kurwa obrzydliwe. Jest to obrzydliwe, że jesteś jego posłańcem. Że ten chuj nie ma na tyle odwagi, żeby się umówić z wybraną ofiarą na kawę i powiedzieć wprost. Jesteś fajna dupa, podobasz mi się, chcę z tobą być albo chcę, y, załatwię ci wszystko, ale ty przychodzisz do mnie do łóżka. No to wtedy jemu dajesz mordę ewentualnie. No chyba, że chcesz mieć wszystko i chcesz za to zapłacić taką cenę. A to myślę, że to, był, to, było, to była świadoma decyzja, to było to, no, to był też zajebisty moment w moim życiu. Wiesz, ja nigdy nie miałam takiej pokusy, nie? Nigdy nie miałam pokusy, żeby być, nie, siedzieć nie na swoim tronie, kurwa.
Mhm.
To ja mogę siedzieć na kiblu i to może być mój tron. Ale to jest kurwa mój tron, na który ja zarobiłam.
Żurnalista. Rozmowy bez kompromisów.